Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne panienki, panienki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również panienki i panów, którzy są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne panienki i piękni, przystojni panowie, horoskop tygodniowy, horoskop taki ekspresowy na tydzień od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę i na co uważać. To co? Ciekawi? To zaczynamy. I okej, kochani, ja już tasuję karty i oczywiście powtarzam Wam, jak co tydzień, pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. Nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować, bierzcie co pasuje, odrzucajcie co się nie zgadza. A jeśli oczywiście stwierdzicie, że kompletnie nie Wasza historia, no to odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars i tak dalej. <laughs> I okej, dobra. Wyzwanie dla panny na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Co ciekawego w miłości. I karta rada. Dobra. Mhm, panieneczki. Wyzwanie dla Was na ten tydzień, tak? Energia troszkę z zewnątrz, energia taka, która pokazuje, z jakimi sytuacjami, energiami też należy się w tym tygodniu zmierzyć. Mhm. Jakie też energie z siebie wykrzesać, żeby ten tydzień oczywiście fajnie zakończyć. Panienki, w tym tygodniu sprawy nabierają tempa i to takiego tempa, że być może czasami ciężko będzie się wyrobić na zakrętach. Kochani, może to być jedna sprawa konkretna, która była odłożona w czasie, na którą czekaliście, którą trzeba było po prostu, na którą trzeba było poczekać, ale równie dobrze może to być informacja, że no, ruszy się dosłownie kilka spraw naraz jednocześnie. No i to troszeczkę może być przytłaczające czasami, tak? Taki pośpiech tutaj się pokazuje. Troszkę też uważajcie na pośpiech w tym tygodniu, uważajcie na terminy, żeby się nie spóźniać, na jakieś umówione, przypuśćmy, spotkania i tak dalej, żeby o czymś nie zapomnieć w tym pędzie całym, tak? Tutaj, kochani, jest dużo ludzi, jest dużo wydarzeń, jest dużo spraw do załatwienia, być może naraz lub jedna konkretna sprawa, którą trzeba będzie się zająć na szybko, na już, na natychmiast, więc tutaj takie dla Was, panieneczki, wyzwanie. Kochani, szybciutki rozwój, szybciutki taki bieg wydarzeń, no ta prędkość może być czasem przekraczana, <laughs> więc troszeczkę uważajcie.
No, także w ten sposób. No ale co, panienki będą działać na speedzie, tak? Być może niektóre sytuacje będą od nas wymagały tego speedu, tego, tej prędkości, tego przyspieszenia, więc warto na to zwrócić e, uwagę. No i wiadomo, jeżeli ktoś tutaj dąży do jakiegoś samorealizacji swojego, mm, swoich planów, swoich wydarzeń, no to oczywiście pamiętajcie, las, lans nie znosi postoju, więc działamy do dzieła i to szybko.
Baba nie widziała. Nie powiedział.
Syneczku, idź do pokoiku tam.
Ale ja chcę sprawdzić kartę z kart.
No za chwileczkę. No, jak słyszeliście, mamy tutaj towarzystwo. <laughs> Towarzystwo już u niejednego znaku zodiaku. Mój synek tutaj przychodzi, zagląda do nas od czasu do czasu. U mnie są ferie zimowe, więc, więc to towarzystwo nieuniknione. <laughs> Dobra. Więc kochani, wracając do tej energii, przyspieszenie, dużo energii, dużo wydarzeń, dużo spraw do załatwienia w tym tygodniu, więc tutaj trzeba będzie się taką troszeczkę elastycznością wykazać w tym tygodniu. I dobra panienki, i praca. Ja sobie tak spoglądałam na tą energię i wiecie co, być może to przyspieszenie, ten pęd, to wszystko będzie związane właśnie z pracą. Kochani, tutaj może być coś obciążające i być może dużo spraw do załatwienia, goniące terminy, coś trzeba nadrobić, czymś trzeba się będzie zająć, jakieś maile, faksy i to trzeba będzie szybko i to w pewnych momentach dla niektórych panien może być przytłaczające, obciążające, kochani. Panienki, w tym tygodniu, jeśli chodzi o pracę, to albo niektórzy z Was wezmą na siebie zbyt wiele obowiązków, czy to w pracy, czy właśnie trudno Wam będzie pogodzić czasami pracę zawodową z życiem osobistym, albo po prostu no, ten pracodawca zrzuci na Was te obowiązki, tak? I trzeba będzie temu po prostu podołać. To może być, kochani, no niestety ciężki tydzień, jeśli chodzi o pracę zawodową, finansową, no też niestety. Ale wiecie co, ja mam też takie, takie wrażenie tutaj, że panna taka perfekcjonistka, nie? Ona jest ambitna, panienki są ambitne jak najbardziej i panienka będzie chciała pomimo wszystko udowodnić nie tylko innym i nie tyle innym, co przede wszystkim samej sobie, że da radę, tak? Takie, wiecie, ambicja, nie? Wygórowana ambicja, która potrafi mm, przenosić y, góry. Kochani, tak jak tu już wspominałam, czasami dziesiątka buław y, informuje mnie o mm, obciążeniach finansowych, tak? Mm, że troszeczkę, nie wiem, czy za nadmiar wydatków, y, który jest nieadekwatny do zarobków, ewentualnie jakieś, wiecie, tutaj czasami długi im się pojawiają trudne do spłacenia, ale za chwileczkę sobie tutaj to sprawdzimy. Także zobaczmy, o co chodzi, co tutaj będzie panience odrobinkę ciążyć w tym tygodniu. Zobaczmy. Mhm. <clears throat> Dobra, mamy tutaj pazę mieczy. No tak, niektóre panienki, no być może będzie takie obciążające, jeśli macie dzieci, opieka nad dziećmi, tak? No tak jak ja, słyszeliście przed chwilką, jeżeli ktoś ma tutaj ferie, prawda, no to mm, wiadomo, czasami trudno pogodzić tą pracę zawodową z opieką nad dziećmi. E, także z jednej strony, ale wiecie co, tutaj hmm, jakaś przeszkoda do pokonania.
która blokuje panienki, która zatrzymuje w miejscu i który, tu panienka będzie dosłownie zmobilizuje wszystkie swoje zasoby energetyczne do tego, żeby się zastanowić, jak przejść tą przeszkodę. Mhm. Jak bezpiecznie przejść, jak wykorzystać swoją wiedzę, swoje umiejętności, żeby, żeby pokonać, pokonać te trudności, być może te finansowe, tak? Żeby nie wpaść w tą przepaść, prawda? Więc panienki w tym tygodniu, no, wszelka mobilizacja wskazana właśnie w tych sprawach finansowo-zawodowych, być może są też goniące terminy, być może jest tutaj w pracy jakiś menedżer przełożony, ktoś, kto nad Wami, kto dosłownie patrzy Wam na ręce, żeby te terminy po prostu były mm, zrobione na czas, więc na to zwróćcie uwagę. Ale kochani, e, wiecie, ten paź mieczy to jest wzorowy uczeń, to jest taka energia, która pokazuje, że jeżeli odpowiednio wykorzystamy swoje umiejętności, swoją wiedzę, to pokonamy te, te przeszkody z łatwością, tak? Ale tak jak mówiłam, tu sprawy nabierają tempa, może być obciążające, może być troszeczkę ciężko, ale jak widzicie, tutaj ten, ta dziewczyna z lekkością przechodzi przez tą przepaść, więc powinno być dobrze. Dobrze, kochani, i co w miłości? I w miłości też się tutaj dzieje szybko, tak? Dosyć szybko, ale powiem Wam tak, jeśli chodzi o związki, relacje istniejące, no troszkę ziuziu <laughs> tutaj się zrobi w tych relacjach między Wami, kochani. Mhm. Wy nie spodziewajcie się w tym tygodniu, kochani, żadnych tam, wiecie, romantycznych wyzna, wyzwań, jakichś, nie wiem, e, wieczorów we dwoje, czy tam kadzidełek dla, <laughs> wiecie, dla nastroju czy atmosfery. No bo komuś tutaj może z trudem przychodzić. Z trudem przy, może przychodzić właśnie takie romantyczne <laughs> nastroje. Bardziej, kochani, tutaj jest, w tym tygodniu jest pora na, wiecie co, na bardzo szczere rozmowy, na konkrety, na jasne decyzje, tak? Um, może dochodzić momentami czasami do sprzeczek, bo mo- może jedno będzie bardzo naciskać, nalegać, że ta decyzja musi być podjęta szybko, już, musimy się zastanowić nad czymś, co dalej z nami, jak dalej z nami, kochani. I no, spodziewajcie się takich długich debat, e, być może walka o związek gdzieś tutaj się pojawia, być może walka o związek gdzieś tutaj się, kochani, mm, walka o związek też tutaj może być jak najbardziej. Mm, także tutaj e, takie atrakcje się dzieją i też tu będzie taki nacisk szybko, taka prędkość. Dla singli, kochani, mm, wiecie co, tutaj może się pojawić u niektórych z Was e, dosyć ciekawa osoba, ale ta osoba wprowadzi w Wasze życie mm, trochę takiej, wiecie, ryzyka, troszeczkę takich niebezpiecznych sytuacji. To będzie taki rozrabiaka łobuz, rozrabiaka łobuziara jak najbardziej. No, ktoś taki, kto wpada i wypada do naszego życia, robi, narobi rozróby, rozpierduchy, takiej sobie pójdzie, ale chyba dla niektórych panienek to może być potrzebne, bo po prostu taka rozrywka się tutaj może pojawić. Tutaj też często informacja jest dla mnie, drogie panienki, jeśli chodzi o singli, że ktoś jeszcze nie do końca jest gotowy na związek. Czasami po prostu dosłownie ucieka, ucieka od odpowiedzialności, jeśli chodzi o nowe znajomości. Mhm. I dopowiedzmy sobie to, co? Dopowiedzmy sobie tą miłość, bo tak jak mówiłam, No tutaj są energie, energie, które warto, warto jednak sprawdzić, upewnić się, tak? Mhm. Skąd to ochłodzenie zwłaszcza, prawda? Bo być może ktoś tutaj się już przestraszył. Yy, dobra, kochani, yy, tu trzeba się będzie dogadać, bo mam wrażenie, że w związkach podziały się niedawno jakieś sytuacje, być może ktoś kogoś skrzywdził, czy to słowem, czy to czynem, czy zrobił coś takiego niefajnego wobec drugiej osoby i trzeba właśnie w tym tygodniu postawić no, kropkę nad i, wyjaśnić te bóle, zapomnieć o tych bólach, tak? Pogodzić się przede wszystkim, nie? Przeprosić być może nawet i warto to zrobić jak najszybciej, bo ten związek, mówię, żeby tu ktoś nie miał ochoty się dosłownie ulotnić i to szybko. Dla singli, kochani, tutaj informacja, no być może ktoś nie jest jeszcze gotowy na związek, bo jeszcze nie przetrawił, nie przerobił poprzedniej znajomości i przez to czasami ktoś po prostu może uciekać lub spotykacie taką osobę, która no, pojawia się raczej w koleżeńskich takich zamiarach, bo, bo jeszcze serce, serce się nie zagoiło. Także miejcie to na uwadze. I dobrze, kochani, i rada dla Was. I właśnie, kochani, logika, logika i jeszcze raz logika. Nie zgubcie się w tym pędzie, w tych całych emocjach. Eee, wiecie... Mm, Zadbajcie dosłownie o taką poprawną interpretację wydarzeń w, tych, w tym tygodniu, poprawną interpretację uczuć, emocji, jakie się tutaj będą działy, bo im mniej emocji też w tym wszystkim będzie, tym decyzje, które podejmiecie, będą bardziej słuszne. Tutaj choć ważno, ważne, żeby w tym tygodniu popracować nad logicznym podejściem, wziąć pod uwagę swoją przeszłość, zaczerpnąć z niej wiedzę i by tak czasami może na chłodno, nie? Na to ziuziu takie, ale niech to właśnie będzie mocno przemyślane i żeby nie, nie dać się tym porywom tych serc, tak? E, bo tutaj jednak trzeba odpowiedniej, wiecie, e, zgubiłam słowo, odpowiedniej taktyki, żeby ten pęd zatrzymać, żeby po prostu wyrobić się na zakrętach. Także panienki, na to zwróćcie uwagę. I dobrze, zobaczmy jeszcze, co radzą aniołki na ten tydzień, jaki mają kluczyk. Słuchaj innych. Właśnie, kochani, czasami warto się wsłuchać w rady innych, tak? Być może ktoś Wam tutaj doradzi, jak wybrnąć z tych takich tarapatów, kłopotów. Być może ktoś czasami Wam podpowie, jak te zawodowe sprawy rozwiązać, żeby wyjść z tych problemów. Słuchać tego swojego partnera, partnerki. Jeśli ma coś do powiedzenia, to ma coś do powiedzenia i nie chce po prostu sobie dosłownie poruszać językiem tylko po to, żeby no, nawilżyć język, tylko chce Wam coś przekazać, chce Wam coś powiedzieć. Słuchajcie uważnie innych i być może to też, też tak na chłodno, logicznie, nie? Bez emocji, nie kierować się emocjami, żeby nie wybuchać. Panienki, to ważne w tym tygodniu. Dobra, kochani, i co? I życzę Wam w takim razie pięknego tygodnia, udanego tygodnia, decyzji, <laughs> które będą słuszne. I niech ten tydzień będzie udany, niech ten tydzień będzie szczęśliwy, a my widzimy się, słyszymy niebawem. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!